Okna połaciowe powinny być montowane na takiej samej wysokości jak okna fasadowe. To znaczy dolna krawędź nie powinna być wyżej niż 90 cm od podłogi. Pozwala nam to na łatwe operowanie oknem, łatwe otwieranie, a również na cieszenie się widokiem zarówno w pozycji siedzącej, jak i stojącej. Przy tak zamontowanym oknie najlepszym rozwiązaniem jest zastosowanie okien z górnym systemem otwierania. Zdarza się jednak, że ścianka kolonkowa jest wyższa i musimy okno umieścić trochę wyżej, gdzie już operowanie górną klamką nie jest takie wygodne. Wtedy najlepszym rozwiązaniem są okna z dolnym systemem otwierania, gdzie klamka jest zamontowana w dolnej części okna. Zdarzają się sytuacje, że okno pełni funkcję doświetlającą i umiejscowione jest bardzo wysoko. Najczęściej zdarza się tak na klatkach schodowych i korytarzach. Wtedy najlepszym rozwiązaniem jest zastosowanie okien elektrycznie otwieranych za pomocą pilota.